Osiemnasty dzień otwierania kalendarzy adwentowych. Dzisiaj zaczniemy sobie od małego kalendarza Isana. Są tutaj śnieżynkowe płatki pod oczy. Kalendarz Balea. I osiemnaście. O, jest tu. O, jakaś saszeta. Tak wygląda. O, jest jakiś krem. Jest to krem bez spłukiwania Winter Repair z ochroną termiczną do dwustu trzydziestu stopni Celsjusza. Aha, to jest do włosów. Głęboko odżywia suche, zniszczone włosy i zmniejsza ich łamliwość. Fajnie, takie dwie saszetki odżywek. Oczywiście jeszcze wiadomość. E, Unwrap a little joy every day. Kalendarz spa z Action. Osiemnastka już widzę, jest tu. Ej, co, co jest? O nie! Mam puste okienko. Ale lipa, musiało mi gdzieś spaść. Nic, będziemy na koniec otwierać całe i może się znajdzie. Kalendarz Douglas. osiemnaście, o, jest tutaj takie duże. O, są to takie ampułki z serum do twarzy. Ja się stosuję przez siedem dni i one bardzo fajnie nawilżają skórę. Były rok temu albo dwa lata temu. Ostatni z kosmetycznych, czyli duży kalendarz Isana. Osiemnastka jest tutaj, na samym dole. O, chyba też jakiś nowy, tak jak wczoraj. Jest to maska o zapachu wiśniowym. I to już wszystkie kalendarze kosmetyczne, przechodzimy do kalendarzy spożywczych. Zaczniemy od kalendarza Dumle. Osiemnastka jest tutaj, już wczoraj ją widziałam. I jest to czekoladka o smaku gruszkowym. Teraz kalendarz Milka. Szukamy oczywiście osiemnastki, która jest tutaj. Jest to zielona czekoladka, ona jest o smaku orzechów laskowych. Kalendarz Chupa Chups. Osiemnastka jest tu. Ach, tu już się cały rozwala. Jest to taka guma rozpuszczalna o smaku wiśniowym. No i oczywiście kalendarz M M S. osiemnaście. Jest tu też duże okienko. Ja cię, trzy razy pod rząd. Znowu są to M M S-y. Czas na kalendarz Zozole. osiemnaście jest tutaj na samym dole w rogu. I to jest jakieś duże okienko. Ohohoho. Wow. Co to jest? Są to żelki o smaku arbuzowym. W sumie to nie wiem, czemu nie dali tego na Mikołajki. Ale zjem z przyjemnością. Kalendarz Boski Adwent, osiemnastka oczywiście jest tutaj. Jest to taka kula z choineczką w środku. Oczywiście jeszcze wiadomość. Uporządkuj zabawki, gry i książki. Może chciałbyś się nimi podzielić, niektóre oddać innym dzieciom? Zaplanuj z rodzicami, jak to zrobić. I ostatni kalendarz na dzisiaj, czyli kalendarz z herbatkami.
Tak wygląda. I jest to herbatka cynamon i pomarańcza. Ona się składa z kwiatu hibiskusa, cynamonu, jabłka, liści jeżyny słodkiej, prażonej cykorii, goździków, yy, olejku pomarańczowego, yy, skórki pomarańczy i olejku z liści cynamonu. Brzmi to naprawdę nieźle. I to wszystkie kalendarze na dzisiaj. Ciężko uwierzyć, że aż trzy razy pod rząd trafiły się M M S-y. Widzimy się jutro na dziewiętnastym dniu otwierania kalendarzy adwentowych. Już zostało tak mało dni.